Obecność krwi w nasieniu, znana jako hemospermia, często jest niepokojąca, lecz zazwyczaj nie sygnalizuje poważnej choroby. Najczęściej jest wywołana interwencjami medycznymi, takimi jak biopsje prostaty osiemdziesiąt cztery do dziewięćdziesięciu procent pacjentów lub, zwłaszcza u mężczyzn poniżej czterdziestego roku życia, infekcjami czy stanami zapalnymi. Nowotwory złośliwe, takie jak rak prostaty czy jądra, rzadko są przyczyną, stanowiąc mniej niż trzy procent przypadków, szczególnie u mężczyzn poniżej czterdziestu lat, bez innych czynników wysokiego ryzyka. Dla osób poniżej czterdziestego roku życia doświadczających pojedynczego, bezobjawowego epizodu, lekarz pierwszego kontaktu prawdopodobnie przeprowadzi badanie fizykalne i zleci badania laboratoryjne, w tym panel w kierunku infekcji przenoszonych drogą płciową. Natychmiastowe obrazowanie zazwyczaj nie jest wymagane. Jednakże, jeśli masz czterdzieści lat lub więcej, cierpisz na przewlekłą hemospermię lub masz niepokojące objawy, takie jak bolesny wytrysk czy gorączka, kluczowa jest konsultacja z urologiem w celu dokładnej oceny, ewentualnie obejmującej zaawansowane badania obrazowe. Co ważne, prawie dziewięćdziesiąt procent przypadków ustępuje samoistnie w ciągu półtora miesiąca. Chociaż leczenie, gdy jest konieczne, skupia się na konkretnej przyczynie, hemospermia może znacząco wpływać na zdrowie seksualne z powodu lęku, obniżając libido i potencjalnie sygnalizując inne problemy. Nie ignoruj tego. Skonsultuj się z lekarzem w celu diagnozy i leczenia.
Ten film przygotował Global Men's Wellness, twój całodobowy ekspert zdrowia A I. Uzyskaj odpowiedzi na poziomie konsjerża na żądanie w sekundy, nie tygodnie, bez kosztów, czekania czy niezręcznych rozmów tradycyjnych wizyt lekarskich. Przejmij kontrolę nad zdrowiem gdziekolwiek jesteś i o każdej porze. Odwiedź global mens wellness kropka com i rozpocznij bezpłatny okres próbny dziś.